Tamy. Trzeci odcineczek.
Tu jest dobra, nie kojarzę.
No, to, to jest ten, to jest ten pokój, będzie miał ten dom.
No jest.
Motion sensor biorę jak coś. Jak kto wziął to białe? To te wszystkie.
My w tym przed chwilą byliśmy. My przed chwilą w tym byliśmy, co nie?
Nie, to jest inny dom. W to jest inny dom.
My tych, my tych białych nie mamy, bo przecież ja wszystko kupiłem, a a teraz
Naprawdę?
Ale ja przecież wstawiłem białe.
zginąłem. To ja nie wiem, chłopie.
Ja nie mam.
Ja mam tylko termometr i kamerę. I latarkę.
A idę na piętro, wy dół bierzcie.
Ja mam termometr i...
Dół bierzcie jak coś, menele.
Czekaj, tu jest prąd. Nie, to nie. On mi teraz byśmy mieli miejsce po prostu. Siekiera tu jest na stole, jakby inaczej. Widać, że Polska dużo ma problemów z tego
O, 11 mnie było, 12.
Mamy laleczkę.
Ej, w drzwiach jest 12 stopni.
Mam kość ryś.
Dobra, już idę.
U mnie jest 12 stopni, ciągle 11. Ej, może u mnie, wiecie, jest, wiecie?
Zdjęcie. I bierzemy resztki jedzenia.
Ej, u mnie chyba jest, chodźcie do mnie, nie wiem. Bo to jest 12 stopni, 10 stopni, coś w tym stylu ciągle.
Poczekaj, czekaj, ten, bo tutaj mamy jeszcze jeden pokój.
Ja mam, ja mam jeszcze jeden pokój, chłopie. Tutaj mam. Też mam jakiś śmieszny pokój.
Dobra, to ten pokój, wtedy u góry to będzie jak coś, ten największy. Nie no, jedyne co...
To jest, a tak, to jest to fajne, to jest ten dom, ten jest zajebisty.
No właśnie, wiem. chodźcie, w ty, e, jedyne miejsce w duchu, jakim znalazłem na tym piętrze, to jest tutaj, chodźcie, za mną.
On to jest ten pokój najweź.
Tutaj.
No, 9 stopni, 11, 10,
9 stopni, 9 stopni.
9,
Dziesięć.
Tu jest, w tym miejscu.
9 stopni, 8, o, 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 tu, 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 cześć, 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 cześć.
On jest w tym pokoju. Na tym wiatrze jest 8 stopni.
Ja miałem przed chwilą 6.
10 stopni teraz.
Dziesięć.
Tu jest 9, no to on jest w tym pokoju.
No.
Wywalcie, wywalcie gdziekolwiek ten, e, termometry. Gdzie możecie wywalcie termometry. Ale nie tak blisko siebie.
Woli ja też Reader.
Dobra. Ale kamerę idę zostawiłem.
Eee, trochę... Nie, dobra, nie, bo to nie wydawało mi się.
A i moje krzesło ulubione, jo.
No jest tutaj to krzypiące krzesło, proszę. Bardzo proszę.
Nie umiem. <laughs> Funkcja nie jest obsługiwana.
Weź ktoś książkę, niech ktoś jeszcze weźmie ten e, Efrid. I ktoś niech weźmie krucyfiks.
Ja dałem Frider tam jeden.
No to weź ten krucyfiks ktoś.
Nie, ja wziąłem te dwa, żeby wiesz, e, no, e, czujniki, żeby było wi- widzieć
Dobra, dobra, to chodźcie.
No bo zmieniamy drugi raz.
e, coś.
Dwa koła. Widzicie, że sól da się postawić na ścianie, chyba? Takim jest trochę tam dalej się buguje pa.
O.
A teraz to nie działało. Ale przed chwilą tak się... Ale to było tak pionowe.
Postawię drugie. Kurde, z tej strony może gdzieś?
Czekajcie chwilę, zgasiłem światło.
Po co?
Sprawdzam UV. Nie ma, o, nie ma fingerprintów.
Nie.
Może mieć tylko ten.
Trzeba fotać jakieś fotę.
Tylko w innym pokoju albo coś.
Mam to gówno, żeby ten gadało.
No tak się da. Chodź, idziemy powoli. Ale jesteś zabawny.
Ja pierdolę.
Bez kitu.
Hmm. Biorę jednego krucyfiksa. Dobra, wykryliśmy już go w motion sensor. Teraz ghost event, y, zdjęcie. Dobra, zdjęcie i po prostu ghost event i to będzie ten. Ej, wszystko już mamy tak naprawdę, nie? Do tego ducha.
Okej.
Więc po prostu musimy teraz szukać tego ducha. Znaczy wszystkie rzeczy mamy, nie? Tam chyba już potrzebne.
Ja ci gdzie mogę wstawić to?
Przeleciał gdzieś tu flety.
Wiem, słyszałem.
Mi się wydawało, czy słyszałem jego głos?
No bo on tu był.
Aha.
Patrz, jak jestem bezpieczny teraz.
To chodźmy po krucyfiksa.
Ja mam krucyfiksa jednego.
No ale potrzebujemy drugiego książkę.
No to chodź, się zostaniemy, a Dawid pójdzie potem.
Już dałem książkę, jakby co. Nie, bo już tam pójdziemy po lewej itemy. Chodź na albo dobra, dobra, stajesz. Pa, umieraj. Bezpiecznie. W pokoju. Umieraj w pokoju. Nara. Nara.
Chłop ma downa. Aha.
Kurwa. Zapomniałem, że można się bagować. Smutno mi.
Ruszył się tam.
No i się ruszył, no i...
No, Zdjęcie musimy, to bierze ktoś aparat. Tam aparat jest jeden mój na tym, na schodach.
Ja biorę aparat.
E, kto nam jeszcze?
Cały czas się rusza.
Nie, dobra, mamy po 80, więc nie jest źle. Nyga. O, ruszyło się, mamy. On jest przy wejściu.
On cały czas tu się rusza. Ryś, on to cały czas po tym pokoju dookoła chodzi.
Mm, cały ten pokój jest.
Bo on był przed chwilą tu, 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 tu i on tak cały czas w kółko chodzi.
Jak ktoś ma ochotę, to niech ktoś może wziąć kebaba, jakby co.
Ja mam aparat i ten...
Znaczy zapalniczkę. To jak ktoś ma miejsce, to niech może wziąć zapalniczkę.
Się napije. Wody.
No chyba ich nie.
Idź, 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 ja. Ja zaraz to wyłączę. Ale chlumkasz.
No i git.
No i łatwo. No i łatwo zdrowa woda.
Lubi, żebyś lubi, jak montaż sobie.
W drugą stronę spróbuję.
Nie ze mną.
Okej, jest git.
Ale.
Znowu krzywe, dobra.
Swoje.
<laughs> Jakie krzywe drzwi.
No i łatwe drzwi.
Te też się rozwalcie wszystkie drzwi po drodze.
Jak on się nazywa? Ktoś wie?
E, Kevin White, coś takiego. Nie, Karen White, Karen White.
Karen White, tak? Hello, Karen White. What are you doing? How are you? Uh, show yourself, Karen White.
Ej, bo ten cały pokój jest ogarnięty w tym momencie. Ej, a jak tam, jak, da się tam jakoś wejść na górę? Spróbuję, ja spróbuję.
Ja pierwszy raz widzę, że w ogóle coś tu góry jest, nie zauważyłem nigdy tego.
Nie, no nie da.
No się też zauważyłem dopiero. I maneki na górze jest, które sobie straszyć.
Karen White, show yourself.
Ej, my się nie damy tak łatwo.
You are not scary.
W ogóle jak raz był fant, ja rzuciłem krucyfiksa, to nic nie dało i se zdechem.
Nie, bo niektóre, niektóre, niektóre nie działa.
A, to świetnie.
Są na większość. O! Weź coś chodź do po ten, po e, zdjęcie, znaczy po aparat.
Ja mam, ja mam aparat jak coś.
Karen White, show yourself.
Ale ty będziesz miał krucyfiks, miał aparat, żeby zrobić zdjęcie.
Ja mam aparat i krucyfiksem, zwalę dwie rzeczy naraz.
No to chodźcie, chodź ktoś ze mną pójdzie po, po aparat.
S. Po co? Rysie ci mogę dać swój.
No to jest blisko, to na schodach to jest Menelu chyba.
Nie. Wytyf.
Tutaj, widzisz? No.
No trochę daleko, by być miałby szansę mnie zabić. Czy no być tym razem.
Zajebiste drzwi. Rysiu, idziesz?
I tak. To za Jest to, patrzcie.
To też są krzywe drzwi.
Żeby go przyzywać, jest bardzo ważna rzecz, patrzcie. To jest, musicie o tym pamiętać. O, nie, patrzcie. E, piszę, jakby co.
O, Fred napisał coś.
Can't run.
Can't run, can't run, dobra.
Okej.
Ej, bo przydałoby się postawić tutaj kamerę i zobaczyć, czy nie mają przypadkiem z orba.
Ej, footstepy! Ej, footsteps e, jakimś cudem zrobiłem zdjęcie, patrzcie na mnie. Na te zdjęcia co zrobiłem, patrzcie.
Okej, dobra.
Footsteps.
No i łatwo.
Yes.
No to nieźle, jako, jakim cudem wyłapałem jego stopy. To wy, to wy zgasiliście światło?
Karen White, show yourself. Nie.
Nie, nie my.
A. No to nice.
Karen White, show yourself. You are not scary.
Mm, mm, krzesło.
Weźcie kucnijcie, a ja będę musiał wstać, żeby zrobić zdjęcie. O właśnie, dziękuję.
A też mam zdjęcie. Czekajcie.
Karen White, show yourself.
Żeby ty, ty mieć lepiej, lepiej krucyfiks.
You are not scary.
Kurde, przez to mikro w tej grze naprawić, bo tak to nie da się grać.
Karen White, show yourself. You are not scary. Come on.
Depnął, patrzcie, wdepnął. A, depnął.
Jaki down. Wygadaj do tego gówna, Rysiu.
Karen White.
Kurde, zdjęcie zrobiłem.
To, ale żeby to był dwa. Patrz, sta- musimy stanąć w tym miejscu. Tutaj daj misia, żeby nie było. Ten miś musi być obok niego.
Wepa.
Bo to pewnie jest, to, to pewnie może być dziecko, więc patrzcie. Are you here?
Co to było? Jakiś mały cień chyba przeleciał koło mnie, albo mam jakieś zwidy.
Same something.
Ty wyłączyłeś to, flecie.
Ja tutaj, zro tutaj zrobię. Are you here? Do you wanna hurt us? Masz zjebanego misia.
Co za debil.
A, d- pa. Duszę twojego misia.
To kurde rzutnie duszę, nie?
Duszę go farbą.
Co za debil.
Farbą go duszę. Przyjdź po niego i go ratuj. Żeby go uratować, musisz zabić Dark Soulsika.
<laughs> Pajak! Czekaj.
Ostatnio na odcinku umarł Dawid, później umarł Rysiu.
Zrobię mu, robię mu statek.
Teraz ja pewnie umrę.
Teraz ty.
No właśnie, taka kolejność będzie. A później jak będzie jeszcze synek, to syn se zdechnie.
A później ty. E, tam się zgaszało i zapalało światło przed nami w pokoju.
Dobra, to nie znaczy, że ten tam jest, on tutaj będzie za chwilę wtedy.
I wanna give your teddy, come to me. Zdjęcie, bo ja mam tylko jedno zdjęcie. Musicie, musicie ten, kucnąć.
A, si, kombinerki. Czy nie wiem co to było.
Ja zaraz pójdę do kuchni po nóż.
Idę po piłę. Mam piłę, nie stać was na piłę, biedaki. Przetnę was pół.
Jezu.
Ziup.
Jak on się nazywał?
Dawaj, tu masz piłę na dole tam.
Karen White.
Karen White, show yourself.
O! Było!
Widziałem ją.
Gdzie?
Zielony żyjesz? Przed tobą była, przed tobą.
Aha, zajebiście.
Chodź tu do mnie.
Ja umiem przywoływać duchy, nie jak wy.
Chodź tu do mnie.
Ej, coś mnie popchnęło, ale mniejsza z tym.
Eee!
Chłop chyba padnie, na serio.
To, to to real, bro, tak jest taka zawsze.
Kucnij, kucnijcie.
Trzeba zdjęcie jej zrobić.
Karen White, are you here?
Macie zdjęcie?
Nie, nie zdążyłem,
Ja będę też
Ej,
bo on, ona mrugnęła.
robił.
footstepsy ciągle robimy zdjęcia. Ej, przez przypadek robię ciągle zdjęcia footstepów.
Karen White, are you here?
Zostały cztery miejsca na zdjęcia, więc nie marnujcie tego. Ma być tylko duch teraz na
Ja mam jeszcze
Show yourself.
zdjęciu. Za chwilę przyjdzie tutaj.
O, tam jest.
Ja mam jeszcze pięć, więc na luzie.
On jest przy, przy, pokoju przed nami. Karen White, are you here?
Pana to. Czekaj, nic nie mówię. Karen White, show yourself. You are not scary. Come on, Karen White, show yourself.
Ona cię zabije, lecił. Tak jest, Dawid znowu umrze.
Karen White, show yourself.
Dawid tak gada, że on, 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 on właśnie on potrafi przyzywać, więc Dawid tam gada ciągle.
You are not scary.
No, on przywa ducha, później umiera, tak jest zawsze.
Karen... Ziele do góry ten, bo nic nie widzę. No, dzięki. Karen White, show yourself. You are not scary. Come on.
Sie...
Karen White, show yourself. You are not scary. Karen White, show yourself.
Dobra, odklepiesz.
Come on. Nie. Karen White, show yourself.
We mi ktoś krzesło, ku...
You are not scary. You are a Fortnite kid. Come on.
Twój stary Fortnite Kid. Masz kluczem francuskim.
Wiecie, że lepiej było.
Mogę grabie wziąć?
Wiecie, że lepiej by było. <laughs> Gdybyśmy wokół nas dali sól, a nie tak na ten wokół, to nie sensu.
Masz, pomaluję ci ryj pędzlem. Masz.
Karen White, show yourself.
Czemu, czemu my z nim gramy?
Karen White, show yourself. You are not scary.
Czekaj, wyrwę ci, czekaj, chodź tu, wyrwę ci ósemkę.
Karen White. Show yourself, Karen White.
O kurwa.
Karen White, show yourself.
Are you here? Uh, Karen White, show yourself.
O, jest! EMF Reader gdzieś.
E, słyszę jest ten, F4.
Gdzie jest EMF Reader?
E, na środku gdzieś.
Tu.
Dwójka.
Dwójka. Patrzcie, idealnie przy misiu.
Wy ktoś...
Karen White, show yourself. You are not scary.
Jak będzie piątka, to my...
Karen White.
O, patrzcie, tu się schowam. O, tu nie jest bardzo wejście, trzeba tak bokiem. O kurwa, utknąłem, czekaj, bo utknąłem.
Prawie wszystkie duchy mogą być.
Ej, bo ja utknąłem.
Nie mogę się.
<laughs> Ja utknąłem.
Ej, wszedłem.
<laughs> Chodź tu do mnie.
Jest, jest! Dobra, nie ma jednak.
Chodź tu.
Rysiu! Ja cię błagam, nie ogarnij. O, jest, jest, jest!
Daj mi O, jest, udało się.
O.
Co debil.
Tak, tak, tak trzeba.
Karen White, show yourself. Please kill lplorrhej.
Łóżka.
Karen White, show yourself.
Ale ona cię najbardziej zabije, bo ty jesteś najbliżej, a tu mamy jakąś ochronę, tutaj nie wejdzie.
A, wejdzie, wiesz, ty mnie.
Jaki no.
Jak się to wchodzi?
O jest, jest, jestem, jestem.
Eee.
No musisz tutaj przed nami patenty. O! Szybko, ja dobra, o.
No fajnie, siema duch.
Ale jak będzie, to idziemy do tyłu od razu, bo on tutaj nie wejdzie.
O, pójdę, wejdzie, was zabije, ja sobie pójdę.
No tak.
<laughs> No właśnie, wiem.
Tak będzie.
Karen White, are you here? Weź się przyzywaj.
Karen White, show yourself. You are not scary.
No, a nie mogę, mi się mikro zepsuło w tej grze.
No, come on. Karen White, show yourself.
To nie, no to ja wiem, tylko Dawid by ten.
No jo. Ej, nie wiem czemu, ale chu, jakbym słyszał się podwójnie.
Karen White, show yourself. You are not scary.
Ej, nie wiem. Wow. Nie wiem.
Karen White, show yourself.
Ej, słyszę siebie chyba jak mówię.
You are not scary.
To nie wiem. Śmieszne.
Karen White, show
Możliwe.
O, jest! Jest gdzieś.
yourself.
Jest?
Idzie, idzie! Zrobiłem zdjęcie, mam zdjęcie.
Dobra, mamy zdjęcie. Łatwo. Wracamy, możemy już wracać.
Jakaś babucha, babu, babucha to jest.
Ej, nie widziałem nawet. Ja się boję teraz wyjść.
Ale witness event ktoś miał na nas, czy nie? Idę zobaczyć zresztą.
Chodźcie. Ej, ale wiesz jak jest problem? Nie mam za bardzo dużo informacji o niej.
Nie. Co tam?
Jakiś duch, jak się robi zdjęcie, był jakiś duch, który jak się robiłem zdjęcie, to wtedy on znika. Nie wiem jaki.
Ja zrobiłem zdjęcie i on zniknął od razu chyba.
No właśnie mówię, jest taki duch, który znika od razu.
Więc śmiesznie. Aj.
O! Patrzcie, działa! Działa!
Ona tam zamknęła drzwi i dała.
Działa to!
Działa faktycznie.
<laughs>
Ej, gdzie jest Hunt, gdzie jest Hunt? Zrobię zdjęcie.
Dawaj, chodź tam.
Masz fleta?
Nie wiem właśnie gdzie on jest. Można wejść! Ja to nie wchodzę, nara.
Ale skąd Hunt się skończył? I światło wyłączyła wszędzie. Nie, jest włączone, dobra.
Ona za mną zamknęła drzwi i mnie popchnęła. Ona była, ona czyli była za mną.
Dawid, masz szczęście, masz szczęście, że drzwi były ten, zbagowane, bo się niedawno nie żył.
O Jezu! O, się przestraszyłem.
Mamy tutaj już wszystko, tylko nie mamy tego. Nie mamy ducha ogarniętego.
Na ścianie zapis.
O, wrócił się.
Hmm.
Przydałoby się zrobić ten. Eee, czekaj, wezmę ten. Dobra.
Nic nie pisała na, not na notesie.
Eee, łykamy pa- piguły.
Oj.
Obiadek.
Mam najmniej.
Ty, ty Dawid, no właśnie, ty, na- no.
A to moja piguła.
Ty masz nas najwięcej, ty pierdoliłeś dwa.
Dawid się tak zdechnie.
Pana Dawida!
Dawida ma downa po prostu.
A to były moje piguły.
Chłopie!
To były moje piguły z apteki na niestrawność.
On był za mną.
No Chłop dostał drzwiami w łeb, dlatego go łeb boli.
<laughs> Właśnie wiem, chodź, idziemy.
Ale co to było? Ja sobie idę, ona za mną po prostu zamknęła drzwi.
Albo znowu gasiły się światła wszystkie.
Dobra, ale jak ja raz stałem w drzwiach, to nagle drzwi się zamknęły, bo był hunt i mnie drzwi popchnęły i wyszedł.
Ja to nie...
No i łatwo.
Zostaw te drzwi tak, albo nie, nie wiem.
No rysi nie zróbcie bardziej od...
Można przejść, jest git.
Nie, to nie idę.
Nie, chodź po światło, na światło tak zapalimy.
Nie.
Nie.
Naprawcie drzwi, żeby były bardziej rozszerzone na początku.
No nie tak, tak dobrze. Bo nie wiadomo czy one się dostosują, tak jest git. Przejdź normalnie, chłopie. Ty, ty, ty nie jesteś aż tak gruby, żeby tego nie przejść, chodź do mnie.
Nie, bo jak będę... Ale jak będę się bał, to nie trafię w te drzwi i sobie zdechnę.
No trafisz
Dobra, jest zero.
Co za łeb?
chłopie, to po prostu... Ty masz, no chodź w klamkę.
Dobra, idę masz Jak zginę, to oddaję ci cały hajs.
Klamkę wchodzisz jak ten. Ten typ z Madagaskaru, co wchodził w takie szpary.
Twój stary ci hajs oddaje.
On był, on był taki film, znaczy był taki film animowany Madagaskar chyba 3, gdzie ten tygrys wchodził w, e, w szparki.
Kurwa.
No wiem, to kółko, masz pierścionka. Pamiętam. Zajebiste to było.
No.
Jak ja nie pamiętam tego.
Chłop se wziął pierścionek i taki tygrys sobie w niego przeleciał tako. Gdzie jest to światło?
Nie wiem, nie wiem.
Kurde, mogłem sprawdzić na kamerach, wracam się. Czekajcie. Ja się boję teraz. Boję się teraz sam wracać.
Dawid, chodź ze mną w lecie.
Idę sprawdzić gdzie światło, tylko łeb. Łatwiej będzie znaleźć.
No to znajdę za chwilę.
A nie.
Tu u mnie będzie. Nie no, tu umrę. E! Ghost Orb, o Ghost Orb.
Ona, na, ona jest na zero, tylko
Ej, Rysiu chyba Ghost Orb, posłyszałem jak ten, e, coś rzuciło.
Eee, ktoś teraz jest po lewo ma schody, na prosto ma schody, co nie?
No.
Kto te...
Ja.
E, to by, wcześniej byłeś obok światła, włącznika.
Ja pierdolę. Chodź ktoś ze mną. Gdzie jesteś, Rysiu?
Musisz się w... Musisz się wrócić tam, gdzie byłeś.
A gdzie jest Ryś?
Nie wiem. Go nie ma na tym... Wywaliło go? Chyba go wywaliło.
Jezus Maria.
Bo jakby go zabija, to by... Jakby go zabija, to byłby znak zapytania.
Rysia wywalił.
Pa, ty byłeś tutaj, a on jest tam.
Ej, dam Ghost Orb. A nie, to były rzeczy Rysia jak spadały. Kurwa. No nie wiem, co by dać możemy tu.
Aha.
Dobra, to idziemy, o. Bo Ryś nie wejdzie już tak.
Idziemy na pewno.
No, bo Ryś nie wejdzie już.
No, nie, ale czekaj, może jakoś to pod J mamy coś? Mamy w T, F, M, E, F, R.
Ghost Writing mamy.
Okej. Czekaj. e, Ghost Write, coś jeszcze?
Da Ghost Orb d- daj, nie wiem.
F, R.
Dobra, obstawiam, daję, daję Yurei, daję Yurei.
A M F idzie?
Nie wiem, spróbuj może wtrafić w jakiegoś tego stwora.
Mm, daję oni.
Dobra, to, no to lecimy.
No, ale bez Rysia ciężko będzie.